Dzień dobry. Witam Was w kolejnym vlogu. Ja właśnie się zebrałam do pracy. Ja dalej nocki, hmm, bo jeszcze to nagrywam w tym, w tym, w tym tygodniu, co mam nocki. Dzisiaj idę do pracy, nie byłam dwa dni teraz, <clears throat> bo nie najlepiej się czułam. No i postanowiłam właśnie, że wezmę sobie dwa dni wolnego. A że dzisiaj już się lepiej czuję, to idę normalnie do pracy, bez żadnych tam wydziwnień, udziwnień i tak dalej. E, ogarnęłam się z godziną dopiero osiemnasta, w pół do, w pół do szóstej, więc jeszcze sobie tak leżę. <laughs> Dalej jestem w tej samej bluzie, tylko że jest wyprana, żeby nie było. E, postanowiłam, że nagram dla Was film jeszcze dzisiaj, który zobaczycie mm, w środę. Tak, w środę. E, czyli już to widzieliście raczej, bo ten film znowu będzie z kilku dni włączony, ten właśnie co oglądacie. E, to już chyba go raczej w listopadzie zobaczycie. No, po Wszystkich Świętych na pewno. No i ja tak, no tak, przed wszyst- po Wszystkich Świętych, bo w niedzielę zobaczycie film, który będzie... Mm, Projekt Zero będzie w niedzielę. Potem będzie film taki z imprezy, w sensie yy, przygotowania do imprezy, a potem w niedzielę znowu będzie ten film. Także dwa, na dwa tygodnie będę miała odcinki. Plus możliwe, że będzie haul zakupowy czy coś, może znowu jakiś kalendarz, bo mam w planach zamówić sobie kalendarz z demu, ale ten aktualny. Plus Alverde, bo chciałabym jakiś Alverde i potem jeden będę miała, ale to już na grudzień, co będziecie widzieć w filmach grudniowych. Pytacie się, czy będą vlogmasy. Słuchajcie, to jest taki temat ciężki, bo ja mam ogólnie trzy zmiany. I muszę wam to wytłumaczyć, bo to jest takie bardzo ruchome. I ja mam e, raz pierwszą, raz drugą, raz trzecią zmianę, tak? I ja nie mogę sobie pozwolić na te vlogmasy ze względu na to, że ja na przykład jak przychodzę z nocek, to ja śpię bardzo długo. I tego vloga by było nawet nie dziesięć minut. Więc będą na przykład takie tygodniowe, bądź co kilka dni e, wrzucane. W międzyczasie będę też e, przeplątywać inne filmy, bo mam w planach inne filmy, ale to nie będą typowe vlogmasy. I w tych vlogach, które będę wtedy nagrywać, będę otwierała sobie kilka okienek, na przykład z kalendarza adwentowego Douglasowego. No, także to będzie to. Więc mam nadzieję, że Wam e, jakoś umilę wtedy ten czas. Też tam coś świątecznego będzie, bo mam w planach pojechać sobie do tego Wrocławia e, na ten jarmark świąteczny.
Chociaż na dwa dni, albo chociaż na jeden dzień, na przykład na cały dzień, e, zobaczyć, jak to wygląda. E, no zobaczymy, tak, taki mam plan ogólnie na ten listopad, na grudzień. Też będzie jedenastego listopada wolne znowu, także możliwe, że Wam zrobię taki mm, dodatkowy, bonusowy film. Możliwe, że to będzie nawet ten vlog. Zobaczymy, jeszcze nie planuję na tak daleki czas. Także, także tak, no. Musicie to zrozumieć, że vlogmasów w tym roku nie będzie jak na razie. Chociaż planowałam fajne filmy i planuję filmy fajne, ale zobaczymy. <clears throat> Bo ja ogólnie w Adwent chciałam taki fajny, miałam taki plan właśnie, żeby nagrywać codziennie, chociaż otwieranie kalendarza, żeby wam to wrzucać, ale to by było bez sensu, bo to by trwało parę minut. Albo nagrywać na przykład makijaż i od razu wam go wrzucać z tym otwarciem kalendarza. To też by było całkiem fajne. Też tak ktoś kiedyś nagrywał, chyba Hania z e, Knupińska z Glam Shopu, e, a to chyba z trzy lata temu jeszcze kalendarz swój, właśnie ten pierwszy chyba miała jeszcze jakiś kalendarz i ona otwierała właśnie kalendarze, a potem się malowała, bądź na odwrót, albo w międzyczasie. No a ja tak nie planuję. Hmm, chyba. Nie wiem. Nie, jeszcze nie, nie wymyśliłam tego vlogmasa, jak to dokładnie będzie. Hmm, także pomyślę jeszcze nad tym. Jeszcze do vlogmasa został miesiąc, także musicie wytrzymać. A jak nie w tym roku, to może w przyszłym roku inaczej sobie to poukładam. Też może to wyglądać inaczej z tego względu, że może będę gdzieś indziej pracować, bo we wrześniu kończy mi się wtedy umowa. Także może mi jej nie przedłużą, może sobie gdzieś pojadę za granicę znowu na jakiś czas. Więc naprawdę ja nie planuję tego aż tak daleko, no ale, ale kto wie, może w przyszłym roku będzie naprawdę inaczej, a w tym roku zro- zrobimy takie luźniejsze filmy, typu właśnie jakieś vlogi, jakieś denka. Właśnie denko e, będę dzisiaj nagrywała, które będzie właśnie w tą niedzielę. A potem w denko będzie ostatnie, e, czyli kolejne, będzie dopiero pod koniec grudnia. Tak, tak mi się wydaje, że będzie lepiej. E, plus będzie jakiś makijaż fajny na Sylwestra czy coś. No. <clears throat> Dzisiaj dopiero odpakowałam w ogóle prezent, który mam dla brata, mm, który mi przyszedł dwa tygodnie temu. Na szczęście działa, bo jakby mi nie działał, to bym się wściekła, bo dwa tygodnie jest do o, ten, e, wiecie, do odsyłki.
Ale się okazało, że jest ok. I nie muszę odsyłać, więc mam, mam fajnie, bo mam prezent. Jeden też Wam będę pokazywała właśnie albo w tych filmach, w vlogmasie. Może Wam będę pokazywała moje pomysły na prezenty dla mojej rodziny, które kupiłam, albo Wam pokażę właśnie, co będę kupowała. No, zobaczymy. Kochani, będzie dobrze. Także tak, ja idę nagrać tego, te denko, a jutro nagram sobie projekt zero, bo mam fajne zużycia, które widzieliście. Jak wiecie, zużyłam paletę. Było ciężko, ale na koniec ta paleta mi się właśnie rozkruszyła. Znaczy kruszyła mi się strasznie mocno. W sumie widzieliście to w poprzednim vlogu. No ale zużyłam ją w końcu. Po dwóch i pół latach. Dwa i pół roku, no. Ją zużyłam, używałam. Albo dwa. No jakoś tak. No. Ale zużyta jest, także teraz będę sobie używała przez te dwa miesiące jakieś inne palety, typu jakaś Natalia Siwiec albo Christian Laurent, albo coś, bo, mm, bo nic, nic, nie mam ochoty na razie na jakieś takie mega zużywanie. Nie wiem, czy w przyszłym roku paletę sobie znowu dać na challenge, albo Natalia Siwiec, albo Maxineczka by mi wtedy została tak bardziej do zużycia, bądź też paleta z Revolution. Ale tą z Revolution chcę sobie dawkować, będę sobie ją używać, aczkolwiek jest bardzo fajnie już zużyta, więc no nie wiem, nie wiem. Do stycznia jeszcze ponad dwa miesiące, także się tym akurat nie, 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 nie przejmuję się tym, ale zobaczymy. No, nic, lecę, bo miałam już uciekać chwilę wcześniej. Do później. Albo do jutra. Nie nagrałam dla Was te denko. Wyprostowałam sobie włosy, już są takie, wiecie, napuszone, bo pogoda jest różna. Ja też tak do końca ich nie prostowałam jakoś <laughs> mega, mega mocno. Także zobaczymy, jakie będą rano. No to już nieważne. E, tak, nagrałam dla Was denko. czterdzieści minut denka. Masakra. czterdzieści minut. Także ciekawe, jak się przyjmie. Zobaczymy. E, więc deneczko nagrane, a na dniach nagram projekt zero, bo tak jak mówiłam, zużyłam w sumie dwa produkty, które chciałam zużyć, mm, więc zużyłam tą paletę w końcu i zużyłam podkład ze Stars from the Stars, także mega, mega fajnie. Teraz używam sobie tego podkładu z Oriflame, tego w sticku i no buzia jest całkiem spoko. Tu mam akurat jakieś moje he, takie pejsy, ale ogólnie bardzo fajnie e, się trzyma ten podkład. Zobaczymy, już go mam od godziny siedemnastej, przed siedemnastą chyba. Nie.
Po szesnastej się zaczęłam malować, żeby właśnie nagrać wam ten film i tak, tak to wyszło. No, jak widzicie teraz ten, ten, tą kredkę fioletową męczę z Wibo. Ona jest fajna całkiem, całkiem fajna. Także używam sobie tej kredki z Wibo i tusz do rzęs i tyle. W ogóle kończy mi się tusz, więc muszę też nagrać dla was test e, tuszu z Bell, bo mam taki tusz z Bell lub z Essence. E, z ten taki Queen coś tam. Także będę nagrywała to też może jako test, jako nas, nie następny, ale tam później gdzieś się w listopadzie zobaczycie testy. Chcę sobie kupić jakiś podkład, ale nie mam pomysłu. Wiem, że teraz jest fajny z Maybelline podobno i z Catrice, ale nie wiem, czy z Catrice on jest w Polsce już. Bo on może być dopiero w Polsce później, ale nie byłam dawno w, no tak na, w tych szafach nie oglądałam z Catrice, chyba że go gdzieś przez internet wynajdę. Będzie w fajnej cenie, tylko właśnie się boję zawsze przez internet zamawiać nowych podkładów, bo jeżeli coś mam już sprawdzone, bądź jakąś markę sprawdzoną, to zawsze sobie zamawiam cokolwiek. No zobaczymy, zobaczymy. W ogóle na tym ten, w tym denku cały czas tak paznokcie sobie gdzieś tam pokazywałam. Ale to tak jest, jak już się ma paznokcie, to tam gdzieś muszą być pokazane, nie? <laughs> Trzeba się pochwalić. Idę się zbierać, idę do łazienki. Wypsikać się jakimś dezodorantem, później jakimś perfumem. Słuchajcie, zaraz do was wrócę, jeszcze pogadamy sobie chwilę. Tylko idę do tej łazienki ogarnąć się. I pokażę wam, jaki perfum teraz używam, zapach, bo zużyłam jeden. A teraz też znowu z Oriflame, tylko że taki mocniejszy i jest mega fajny. Mojej mamie się nie podoba, bo mocno pachnę, ale mi się za to zaś podoba. Więc zaraz do was możliwe, że wrócę, jak nie zapomnę.
Nim pamiętam, to to jest mój obecnie ulubiony zapach z Oriflame. To jest Swedish Experience e, Blazing coś tam. Bardzo fajny. Wygląda trochę jak Sea. <laughs> Bardzo go lubię. No i obecnie nim się psiukam. Także polecam wam go, jak chcecie taki mocniejszy i trwalszy zapach.
Rozumiem. Siema, witam was w kolejnym dniu. Słuchajcie, dzisiaj jest pierwszego listopada. Ja idę do pracy. Miałam nie iść, ale się zapisałam ostatecznie, bo mi pasowała kasa. A że, wiecie, idę na rano, to mi to było obojętnie, czy idę teraz, wiecie, do tej czternastej, czy nie.
No, ale no dziwnie iść do pracy w dzień wolny, <laughs> gdzie p- mogłabym mieć wolne, a idę. No ale pójdę. Wiecie, hajsik se zarobię, to po pierwsze, po drugie em, będzie, nie będzie kierownika, ten, będzie fajnie, mm, mniej ludzi będzie. Tylko zastanawiam się, czy autobus pojedzie, bo się nie doinformowałam, czy autobus pojedzie normalnie, ale chyba tak. No bo to nie tylko ja jadę. Będzie chyba kilka linii, także e, mam nadzieję, że e, mi się udało, przy, że mi się uda pojechać do pracy. No ale fajnie, fajnie. Ja się cieszę, że idę na jedno, na jedno nie. Bo jestem też właśnie przez to, że idę w takie dni, gdzie moja kumpela nie idzie, to zawsze jestem na moim ulubionym e, okuwaniu, e, więc jest fajnie, bo tak to jestem na robieniu klamek i to jest nudne i takie niefajne. Tam się więcej nadźwiga człowiek niż na tej, na tym okuwaniu. Tylko że zaś na okuwaniu trzeba mieć troszkę myślunku. Nieraz jak coś źle zrobisz, no to um, jest problem. No ale spoko, spoko. No czekam na tym, na te, na ten autobus. Zobaczymy. A jedzie jakieś autko, może jeszcze ktoś też do pracy idzie dzisiaj, a nie tylko na, ma ten, hmm, nie tylko na groby. No, ale jest piąta rano, to kto na groby pójdzie? Dobra, ale wiecie co, widziałam teraz gościa, co też e, pracuje ze mną tam w tej firmie. Jechał, także normalnie do pracy idzie więcej e, hal, <laughs> nie tylko ja. <laughs> Także jest dobrze. No. Także spoko. O, przepraszam, ale autko przejechało. Jednak to jest główna droga, trochę ruchliwa droga, nie? <laughs> No, ale przyjadę do domu, to pewnie pójdę na, pojadę na groby. To wtedy nie będę wiadomo nagrywać, ale za coś może jutro coś nagram, czyli w te zaduszki. Mam teraz dwa dni, będę miała wolnego. Potem e, muszę przejść do piątku, bo w piątek też muszę wziąć wolne, bo muszę pozałatwiać wiele rzeczy. No, dobra, ja kończę. Pa. Hejka, witam Was w kolejnym dniu. Chciałam powiedzieć w kolejnym vlogu, ale nie. <laughs> Jeszcze to nie koniec tego vloga. Słuchajcie, ja jestem przed pracą. Ja mam teraz w tym tygodniu na drugą zmianę. Dlatego się odzywam jeszcze. No i co? Słuchajcie, ja chcę w tym tygodniu zakończyć tego vloga. W sumie gdzieś tam koło środy, bo może i nawet dzisiaj, bo w czwartek bądź piątek będę zaczynała kolejnego vloga, takiego Get Ready With Me, coś takiego, bo
Mam imprezę, co nie, w sobotę. No i chciałabym, żeby to inaczej wyglądało, inny vlog. Trochę taka ala pamiątka, ale nie do końca, bo wiadomo, nie będę rodziny pokazywać, to jest e, logiczne. No ale chciałabym coś, coś na tej zasadzie, że byłam na sześćdziesiątce mojej chrzestnej, żeby był taki mm, vlog dla siebie, ale żeby też pokazać Wam, e, jak, jakie są przygotowania, jak ja będę wyglądała, bądź makijaż chociażby, czy też włosy. Ogólnie miałam farbować wczoraj, ale pofarbuję sobie przed samymi urodzinami praktycznie, czyli gdzieś koło środy, czyli środy wieczorem będę farbowała włosy, bo idę do pracy ogólnie jeszcze w środę i w czwartek, bo na piątek planuję wolne, także, także tak. A też chcę Wam wrzucić ten film na środę, bo nie było w niedzielę filmu, niestety, przepraszam. Ale to z tego względu, że nie mam nagranego projektu zero. Muszę nagrać projekt zero i Wam go wrzucić. Ale Wam go wrzucę gdzieś, nie wiem, w połowie może listopada, albo nagram go już pod koniec listopada, żeby było tak z dwóch miesięcy, bo naprawdę niby zużyłam tam parę rzeczy z tego projektu, ale nie chce mi się tego nagrywać jak na razie, bo muszę po... No nie chce mi się po prostu, bądźmy szczerzy. No, zobaczymy. Zobaczymy, może jeszcze nagram, może nie. Jeżeli nie nagram, to będzie pod koniec listopada, e, jako takie dłuższe, bo i tak nie będzie e, denka, to Wam nagram chociaż projekt zero. No i potem już wiadomo, e, jest grudzień. Pytacie się o te vlogmasy, pytacie się, czy będą vlogmasy, czy też nie. Słuchajcie, zamawiam dla siebie dwa kalendarze. Znaczy będą trzy, ale jeden jeszcze chcę nagrać, żeby wam go wrzucić tak po prostu e, jako film. Ale będą dwa kalendarze, plus jeden może z kawami, bo mam ochotę na taki fajny z kawami jakiś e, kalendarz, bądź z herbatkami. No i myślę, czy by właśnie nie nagrywać takich ala makijaży, chociaż co drugi dzień, żeby wam, wiecie, i pokazać, co tam było w kalendarzu i w ogóle. No zobaczymy, coś tam pomyślę. Żeby chociaż co drugi dzień był jakiś filmik, taki może nie stricte vlogmasowy, ale coś tam, coś tam bym chciała na, dla was nagrywać jednak, nie? No. Bo wiecie, na grudzień jest fajną opcją też do nagrywania i też fajną em, można z wami relację <laughs> zbudować, tak, i w grudniu. Także mam nadzieję, że i taki pomysł, który ja wymyślę sobie tam w głowie, to wam się spodoba. Albo na przykład właśnie przeplatać się jednak gdzieś tam ten vlog, żeby był raz w tygodniu, raz makijaż, raz coś tam. I w tym vlogu na przykład otworzyć sobie tam
Co jakiś czas te e, okienka. No, zobaczymy. Coś tam pomyślę i będzie fajnie. No. Dobra, nic. Ja uciekam, idę sobie odgrzać obiad. E, w ogóle parę, parę klatek, klatek nie, bo to nie Instagram, ale parę, parę scen wcześniej pokazywałam, jak, jak miałam zrobione kluski, które robiłam w zeszłą niedzielę. Czyli ten filmik jest z trzech tygodni, tak jakby, więc fajnie. <laughs> Uciekam. Słuchajcie, e, witam was w dalszej części vloga. Pokażę wam dzisiaj bluzkę, którą zamówiłam na imprezę dla, do tej mojej cioci, bo ogólnie ja idę w spodniach i bluzce. No i zamówiłam sobie taką cekinową bluzkę z Allegro. Okazało się, że ona jest ze Sheina, ale jest przepiękna, więc czekajcie, pokażę wam ją. Ogólnie ja zamawiałam największy rozmiar z tego względu, że bałam się, że będzie mała, bo nie wiedziałam właśnie, czy ona jest właśnie z jakichś Chin, czy coś, wiecie o co chodzi. No i zamówiłam tutaj naprawdę ogromny rozmiar. <laughs> Ale jest dobra, bo jest taka fajna, luźna i na brzuchu fajnie wygląda i muszę w ogóle kupić stanik w piątek jakiś, bo jest tutaj taki fajny dekolt, żeby te cycki troszeczkę, wiecie, podnieść, bo ja ogólnie chodzę na co dzień praktycznie bez stanika. No ale myślę, że do tej bluzki jakiś ładny stanik też trzeba. No i już wam ją pokazuję, bo jest przepiękna, przepiękna. No ale widać, że to jest troszkę już taka tandetka, ale fajnie wygląda. <laughs> Dobra, no ta bluzka ogólnie pewnie lepiej by wyglądała, jakbym ją nałożyła, ale jest ona z takimi, z takiego cekinu. Tutaj takie cekiny są. Ma tutaj taką podszewkę. Jest na długi rękaw, ale zawsze można sobie podwinąć, bo on jest na tą gumkę, więc to jest spoko. Na dole też ma taką gumkę, ale której nie widać i naprawdę wygląda ta bluzka obłędnie, bo do tych spodni, które sobie zamówiłam, bo mam i spodnie takie, mm, taka ekoskórka czarne i do tego ta bluzka i do tego zajebisty makijaż, jakieś fajnie włosy zrobione. No i nie trzeba, wiecie, jakoś się ubierać w jakieś sukienki. Ładna bluzka, fajne spodnie, jakiś fajny but. Znaczy ja akurat idę w adidasach. No i też fajnie można wyglądać, nie? No. No i postanowiłam właśnie wyglądać tak normalnie, tak wiecie, jak na co dzień, ale jednak w takim elegantszym wydaniu, bo ja jestem tą osobą, która no nie lubi sukienek, no. Chociaż mam piękną sukienkę, którą miałam właśnie na weselu córki właśnie tej mojej cioci. No ale ostatecznie stwierdziłam, że wolę sobie iść w spodniach i w jakiejś ładnej takiej bluzeczce. No, także tak. Nic no, idę sobie jeszcze poodpoczywać, bo zostało mi Półtorej godziny, tak około. I będę wychodzić, no. Także tak, lecę. I właśnie nie wiem, czy by nie zakończyć tego vloga, żeby już zacząć sobie w czwartek na spokojnie nowy, bo będzie też ciekawy, mam nadzieję. Nie wiem, zobaczę. Jeszcze na razie z wami tutaj sobie pogadam, czy jutro jeszcze ewentualnie, czy tam wieczorem, czy jak pójdę z pracy. No. Nic, no do, do później. W ogóle mama sobie kupiła szafę. A tu są pieski. Kupiła mama sobie szafę z tatą, która, wiecie co, ona zjeżdża im. Jest to chyba krzywa podłoga, bo ogólnie ten dom jest starszy, stary, nie? W ogóle po, na przykład po drzwiach można popatrzeć, że to są stare, stare drzwi. I mamy ogólnie takie kom-, taką komórkę i mamy do piwnicy drzwi, które są na taki, nie na klamkę, tylko na taki hak, nie wiem jakby to nazwać. Tak śmiesznie to wygląda. Może kiedyś wam pokażę. No. Nic, idę do siebie. Jeszcze wam pokażę piesełki. O, są oba. Łobuzy się gryzą. No, no. No, do później.